Dzień dobry, witam w dzisiejszym poradniku pracodawcy. W dzisiejszym materiale poruszę tematykę związaną z wyposażeniem budynków i terenów w podręczny sprzęt gaśniczy. Z filmu dowiecie się, ile gaśnic i jakiego rodzaju gaśnice użyć, jak często poddawać gaśnice przeglądom i serwisowi oraz, co bardzo ważne, kto taki serwis może wykonywać. Zapraszam. Prawnie tematykę zabezpieczenia sprzętu reguluje rozporządzenie w sprawie ochrony przeciwpożarowej budynków, innych obiektów i terenów. Szczególne zapisy regulujące ten kontekst zawarte są w paragrafie trzydziestym drugim tego rozporządzenia. Zawiera ono dwie podstawowe wykładnie. Pierwsza z nich to dwa kilogramy środka lub trzy decymetry sześcienne na każde sto metrów kwadratowych chronionej powierzchni. Będą tutaj zakwalifikowane obiekty w rozumieniu grup pożarowych w strefach Z L jeden, Z L dwa, Z L trzy oraz Z L pięć. Szczegóły dotyczące grup pożarowych obiektów wyjaśniam w artykule na naszej stronie, do którego link znajdziecie Państwo poniżej w opisie tego filmu. Powyższe wymaganie dotyczy także obiektów produkcyjnych i magazynowych, gdzie gęstość obciążenia ogniowego przekracza pięćset megajouli. I co istotne, ten obszar odnosi się także do stref, które zawierają pomieszczenie zagrożone wybuchem. Kolejna wykładnia to dwa kilogramy środka lub trzy decymetry sześcienne na każde trzysta metrów kwadratowych chronionej powierzchni budynków innych niż wymienione wcześniej. Warto także mieć na uwadze, iż wszelkie wątpliwości bądź odstępstwa w tym temacie warto lub czasem nawet należy uzgodnić z rzeczoznawcą do spraw zabezpieczenia przeciwpożarowego. Podstawą wyposażenia obiektów w gaśnice jest ich właściwe dopasowanie do występujących w obszarze różnych grup pożarowych. Będą to grupy pożarowe A, B, C, D lub F. Oznaczenia tych grup wyjaśniam również w artykule, do którego link zamieszczam poniżej tego filmu. Najpopularniejsze gaśnice będą to gaśnice proszkowe, które gaszą pożary grupy A B C. Spotkacie się także Państwo z gaśnicami śniegowymi grupy B C lub gaśnicami przeznaczonymi do typowej gastronomii, tak zwane grupy B i F. Warto tutaj pamiętać, aby zabezpieczyć gaśnicę dla wszystkich możliwych rodzajów występujących grup pożarowych w obiekcie. Przy rozmieszczaniu gaśnic warto posłużyć się kilkoma kontekstami. Wspomniane kilogramy środka czy decymetry sześcienne na określone metry chronionej powierzchni. Gaśnice umieszczać należy także w miejscach widocznych, łatwo dostępnych, w sposób logiczny, a także umieszczając gaśnice w podobnych miejscach, na przykład na poszczególnych kondygnacjach budynku. Warto także pamiętać, aby nie umieszczać gaśnic bezpośrednio w pobliżu źródeł ciepła lub na powierzchni, która się nagrzewa. Należy zapewnić także dostęp minimum jednego metra, przynajmniej z jednej strony do gaśnicy. Miejsce umieszczenia gaśnicy należy także właściwie oznakować. Ostatnią kwestią w tym temacie jest także zapewnienie, aby z każdego miejsca, w którym może przebywać w obiekcie człowiek, do najbliższego sprzętu gaśniczego nie było dalej niż trzydzieści metrów. Trzymając się powyższych wykładni, warto także wziąć pod uwagę, żeby sprzętu pożarowego było zawsze lekko z naddatkiem w stosunku do ilości, które będą obowiązywać. Rozmieszczenie podręcznego sprzętu przeciwpożarowego powinno także zostać zawarte w instrukcji bezpieczeństwa pożarowego, jeżeli takowa dla obiektu jest obowiązująca. To, kiedy instrukcja bezpieczeństwa pożarowego jest wymagana, opisałem także w artykule tematycznym na naszej stronie, do którego zapraszam.
W praktyce warto również zwrócić uwagę, aby sprzęt, który umieszczamy, nie był na przykład wewnątrz chronionego pomieszczenia, na przykład w serwerowni, do której trudno będzie wejść w przypadku wystąpienia zagrożenia pożarowego. Podręczny sprzęt gaśniczy warto umieszczać zaraz po wejściu do budynku, w pobliżu hydrantów, jeżeli występują, lub przy ciągach komunikacji. Pewnym problemem, którym się spotykamy, jest wysokość, na jakiej należy zamieścić gaśnicę. Zobrazuję to następująco. Jeżeli podejdziemy do gaśnicy, to najlepszą wysokością będzie taka, z której jesteśmy gaśnicę w stanie chwycić opuszczoną w dół dłonią i podnieść ją poprzez ruch barku. Będzie to najłatwiejszy i najbezpieczniejszy sposób. Warto także pamiętać, iż należy zadbać o właściwy serwis gaśnic. Mając na myśli serwis, chodzi o przeglądy lub remonty. Każdy z producentów określa dany czasokres. Najczęściej jest to rok w przypadku gaśnic, jeżeli chodzi o przegląd, i pięć lat, jeśli chodzi o remont. Może tak się zdarzyć, że producent danego sprzętu zaleci okres dłuższy niż rok jako pierwszy przegląd od daty produkcji. Na co też warto zwrócić uwagę przy zakupie gaśnic. W niektórych przypadkach może także zdarzyć się, iż remont gaśnicy będzie wymagany wcześniej. Na przykład w przypadku użycia gaśnicy, w przypadku rozszczelnienia się zbiornika lub w przypadku stwierdzenia przez serwisanta na przykład zbrylenia się proszków. Należy także pamiętać, iż przeglądów oraz remontów gaśnic dokonywać mogą wyłącznie upoważnieni przez producenta serwisanci. Po właściwie przeprowadzonym przeglądzie lub remoncie konserwator powinien oznakować gaśnicę. Najczęściej jest to naklejka, która precyzuje miesiąc i rok przeglądu lub remontu, a także wskazuje kolejny czas, w jakim należy wykonać przegląd lub remont. Drugim, często pomijanym dokumentem, który powinien zostawić konserwator, jest protokół przeglądu sprzętu, który opisuje dokonanie powyższych czynności. Jako ciekawostkę podpowiem fakt, iż niektórzy producenci gaśnic pierwszy przegląd określają jako dwa lata od daty produkcji. Warto na to spojrzeć. Warto także pamiętać, że grupa Z L cztery, czyli budynki zamieszkania zbiorowego, nie wymagają zabezpieczenia w podręczny sprzęt przeciwpożarowy. Ale jeśli jesteśmy właścicielami domku jednorodzinnego, gdzie mamy garaż, kotłownię, naprawdę warto zabezpieczyć tam sprzęt przeciwpożarowy, na przykład gaśnicę proszkową G P X cztery. Dziękuję za dzisiejszą uwagę, no i życzę Państwu, żeby ten sprzęt, który macie, nigdy się nie przydał. Jeżeli macie Państwo pytania w tym zakresie, zapraszam do ich zadania w komentarzach. Pomoże nam to tworzyć wartościowe treści. Zachęcam także oczywiście do subskrypcji naszego kanału oraz zapisania się na nasz bezpłatny newsletter. Linki oczywiście poniżej tego filmu w opisie. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego razu. Cześć!